Cześć, tutaj zenciak, jest to słuchajcie, kolejny film pod, na moim kanale i moi drodzy, w tym momencie zostawcie łapkę w górę, wbijemy ich tysiąc, yy, to wam jutro o godzinie trzynastej od razu mówię, co się zmieniło i jaka jest nowa rzecz generalnie. Yy, dowiecie się jutro o godzinie trzynastej, wystarczy, że wbijecie tysiąc łapek w górę yy, i, i, i będzie kozacko, także no, jak coś to jest rzecz związana z Z. Także możecie pisać w komentarzach, oczywiście subskrybujcie kanał z dzwonem, macie to teraz na ekranie. E, oglądajcie film do końca, e, ponieważ naprawdę fajny był e, i generalnie no podróbka, podróbka kwadratowej masakry, także musicie to zobaczyć i, i, i możecie skomentować film, na przykład kwadratowa, to wam przypnę serduszko, także trzymajcie się, oglądajcie do końca, elo. Jestem właśnie sprawdzany na kwadratowej masakrze kropka p l, jakaś podróbka totalna. <laughs> Dobra, przyznajesz się do używania cheatów? E, nie. Nie przyznaję się, nie przyznaję się, ja nic nie mam, nie mam żadnych cheatów, proszę pana. Czat, zapraszam na D C, moi drodzy! Dzisiaj jestem sprawdzany kwadratowej masakrze i zostawcie łapkę w górę i suba za to. Widzicie, jak ja się poświęcam? Nie no, to... Ogólnie nie, nie wiem w ogóle jakim, jakim, jakim cudem jest taki, takie coś jak właśnie serwer kwadratowa masakra kropka p l. Czemu, on, nie wiem, czemu oni mają tą domenę? Czemu jest taki I P tego serwera? What the fuck? I to jest normalny serwer i tu ludzie grają. O co tutaj chodzi? Nie wiem. Sprawdzany na kwadratowej masakrze, tego jeszcze nie było, nie, czat? Ja... Ej, czat, chcecie, żebym wbił na Discorda, czy nie? Czyli wbijamy, jesteśmy sprawdzani, czy nie? Jeżeli tak, to musicie zostawić łapkę w górę i suba i napisać na czacie. Bo ja za darmo nie robię różnych rzeczy. A za... ja jestem sprzedajny, to mogę za pieniądze albo coś. <laughs> Dobra, idę czat na Discorda, nie no i pójdę chyba, co? Moi drodzy, czy chcemy być sprawdzani? Chcemy być chyba. Dobra, wbijam. Uwaga! Bez limitu, sprawdzanie. Oj, byniu jestem.
Siema, Zenciak, siema, mogę, mogę autograf?
Halo. Siema.
Mogę
Ej, bo ja, ja tu chciałem na kwadratową masakrę się dostać. I mogę?
Ale to, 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 to taka dla, wiesz, to taka kwadratowa masakra dla pedałów, wiesz, o co chodzi.
A, to że tutaj, ta, to na której właśnie jesteśmy.
Tak, to, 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 nie, to nie dla ciebie, to, bo to, to, to nie jest dla ciebie.
A, czyli jesteś adminem tego serwera?
Nie, nie, nie jestem, to chatka, kanał niżej.
A. <laughs> Ta, dobra, myślę, że tak. Ej, halo.
Halo?
Ej, bo ktoś powiedział mi przed chwilą, że to jakaś kwadratowa masakra do debili, czy coś takiego. To prawda?
E, Nie.
Bo jak, ja chciałem się dostać na kwadratową, ale tutaj wiesz, nie wiem, nie wiem właśnie jak to wygląda, jakie są wymagania i musiałem chwilę wejść, pokopać. Ja nie mam cheatów, obiecuję jak coś.
No właśnie widziałem. Dobra, Undesk, e, udostępnienie kanału.
Anidesk! Ja nie mam Anideska, weź stary.
No to powiesz.
Anideska mam pobrać, a mogę sobie...
No powiesz.
Dam ci gryzę lasagne, stary. Oj, lasańka.
A, a nie.
Ej, lubisz lasagne czy nie? Lasagna bardzo fajna.
Lubię.
Mm. Ogólnie powiem ci tak.
Uwaga, słuchasz mnie?
No, słucham.
Jakim cudem jest taki serwer jak kwadratowa masakra kropka p l? I to jest dziesiąta edycja tego, bo nie ogarniam.
No, normalnie już wcześniej był.
Tak, kwadratowa masakra kropka p l to kozak serwer.
No.
To ja tu chcę dołączyć. Mogę być administratorem czy coś?
E, nie ma rekrutacji.
Nie ma...
Niestety.
Czego nie ma? A, o, spoko.
Rekrutacji nie ma.
No to jak nie ma, to szkoda. Ej, to ten. Mm, ja ogólnie mogę iść z tobą na, na Discorda i mogę ci pokazać ten. Pokazać ci coś innego. Znaczy mogę ci udostępnić tam ekran, bo ani deska nie mogę pobrać, bo mi nie działa internet.
No to tu udostępnij.
Dobra, jasne, że tak. To fajnie.
Ale jak ci nie działa, jakby ci net nie działał, to byś tu nie mógł wejść.
Ale, znaczy ten, no ale jakby nie ten internet, że przeglądarka mi nie działa, nie mogę wpisywać nic na przeglądarce.
Dobra, no to tu udostępnij.
Dobra. Jasne, że tak. E, to czekaj, już ci udostępniam, tylko coś muszę tutaj sobie ustawić, żeby już tutaj nie było przypału, bo ja tu jakieś... Nie chcę nic mówić, ale mam, mam na was haka, mam na was haka i myślałem właśnie, że tutaj Mandzio gra i w ogóle i, i że ten, i że będę mógł, yy, wiesz, coś tam tutaj, yy, jakieś dowody na nich złapać, bo zbieram dowody na nich, bo chcę im dramę nagrać, ale dobra, jednak tutaj, yy, to nie, nie trafiłem na dobrą, nie trafiłem na dobrą. Yy, dobra, gdzie się udostępnia ekran, bo nie umiem.
O Jezu, um, jak masz tam swój nick, nie?
Ja chyba widzę.
To tam wyżej.
Dobra, mam. Stream z Minecrafta, nadawaj. Nadaję na żywo, streama mam. Elo. Co ci pokazać?
E, prawy shift nakliknij.
Patrz. O kurde. <laughs> Gangster, nie? To jestem ja jak coś. To jestem gangusem totalnym. Totalnym gangusem, potężnym takim.
E, e, jakby, dobra, no, dajesz.
No.
Prawy shift.
Co? Prawy shift?
Prawy shift.
Dobra.
No. A lewy?
Lewy? Klikam.
A uruchom klawiaturę ekranową.
Jasne, że tak. Nie ma problemu. Ej, poczekaj, bo tak dudni coś mi w uchu, stary.
No i teraz e, nakliknij prawy shift.
Klikam.
Okej, lewy.
Demoek.
Lewy?
Jeden złoty.
No, lewy.
Kupu twój stary
E,
No.
napierdala z łuku iks de.
Dobra, wejdź w opcję.
Wchodzę w opcję.
Resource paki.
Tekst, ale to co? Ja nie mam cheatów, tekst, cheatów w tekstur packu, stary.
Spokojnie. E, no, weź zabierz tą klawiaturę.
No.
E, otwieraj tego.
No.
Resource paki, folder.
Ale wiesz, no ja nie mam przecież cheatów. Ej, no. I co teraz?
Oj, e, możesz ekran udostępnić jakby, bo mam czarny, musisz jakby, no.
A, nie widzisz? A, ja nie umiem tego zrobić. O, kamerkę ci. Oj, to włączę ci kamerkę, dobra? Może być kamerka?
Czekaj, bo nie działa.
No, nie, nie mam.
Ej, widzisz kamerkę, czy nie?
Mhm.
Widzisz?
Nie, nie widzę.
Ej, stary, poczekaj chwilę. O kurde. Wyszedłem. <laughs> Nie umiem ten. Dobra, no.
Ej,
Nie umiem tego zmienić, stary. Kamerkę ci włączę.
A ogólnie pozdrawiam besty na twoim live X D.
Jakim live'ie? Nie mam live'a.
No wiem, że masz live, masz live'a, widzę.
Ej, dobra, ja, co ja mam tu zrobić, bo nie umiem. Stary ekran, udostępnij, zmień okno.
No, no to pobierz Andeska, będzie już szybciej, lepiej, wygodniej.
Ale nie mam ani deska.
No to pobierz.
O, widzisz teraz?
O, dobra.
Ale to muszę inne okno chyba, co? Czy nie? O, ekran ci udostępnię.
Nie, nie, no, no, tak, tak.
Oj, Byniu! Dałem radę, no. I co teraz?
E, widzę, że masz O B S odpalonego.
O, y, ja nagrywam naszą rozmowę. Mówiłem, że dowody chciałem na dramę.
No.
No.
Dobra, wejdź w wersję.
Wersję?
Tak.
Wszedłem.
O Jezu. E,
Oj, Byniu, dobra, ja to jest lasagne chyba skończę, bo jak patrzę, co robisz, to...
e, e, kontrola.
Nie, nie usunę.
Zaznacz, tak. Mu-, musisz usunąć.
Pokażę ci, która to. Bo mi nie działa, ja nie, ja nie mam kosz na serwerze, znaczy <laughs> na kompie. Patrz! Poczekaj, bo mi znowu śpiewa. Ja patrz.
E, kontrola.
To jest ta wersja.
No.
Widzisz?
Tak. No, to... Jakby widziałem, że masz nukera, więc tylko...
No nie, nie, no jak, jak to widziałeś?
Jakbyś chciał Andeska, tam wykrył ci te cheaty, e, bo...
No nie, ale ja nie mam ani deska, no. Ja nie mam cheatów.
Na pewno coś z tym shiftem zrobiłeś, przytrzymywałeś jakieś innego, ja to wiem, spokojnie.
No nie, no przecież widziałeś myszką. Czekaj, bo mi coś... To.
Nie, nie jesteś.
Z jakiej to racji?
E, z normalnej.
Poczekaj, bo zaraz kogoś zabiję. Ej, co to mam zrobić, no?
E, to jest stream.
Nie mam cheatów. Obiecuję.
A ja wiem, że masz, bo ci oglądałem kiedyś.
No wiesz, że masz? Przecież nie wykryłeś ich, to jak wiesz, że masz? Znaczy wiesz, że mam.
Ale... No normalnie.
No ale no to, to co? No to po prostu dasz mi bana za to, że nie masz dowodów?
E, czekaj chwilę, tylko live'a cofnę i ci pokażę.
Wziąłeś, wziąłeś mnie na sprawdza... Wziąłeś mnie na sprawdzanie, nie?
No wiem.
Nie wykryłeś nic. I uważasz, że możesz dać mi bana?
Czekaj. O.
Bo ja nie rozumiem tego.
Mm, o, dobra. I mam dowód.
A to nie jest dowód. To jest w O B S-ie dodane.
E, mam dowód w, w postaci screenshota.
To jest w O B S-ie dodane.
E, że masz cheaty.
To jest w O B S-ie dodane.
Cofnąłem live'a. Nie.
No serio.
No, ci mówię, że nie.
No serio.
No, a ja mówię, że nie, serio.
Ej, Radek. On skamuje coś.
No cześć. W takim razie ja cię sprawdzę, może tak będzie lepiej.
Dobra.
No, jakby miałem deska, było mi wygodniej, ale dobra.
Jasne, że tak. Nie mam ani desk.
Daj ten folder z wersjami.
Jaki? Teraz?
Teraz.
Dobra. Patrz. To jest ta wersja.
No i otwórz ten y, kropka jar plik WinRarem.
Dobra. Otwieram. Co myślisz, że mam cheaty?
No i już samo to, że masz tak mało plików, wskazuje na to, że masz jakieś cheaty.
No to zwykłe jeden osiem osiem, mordo.
Wejdź w, y, wejdź w assets.
Hmm? Już.
Cofnij o jedno.
Hmm?
Bo ty w net byłeś, wejdź w assets.
No, no dobra, to wejdę.
No i wejdź w Minecraft.
No dobra, to wejdę.
E, textures. No i tu masz już fuzynkę i tak widać.
Gdzie? To?
No, nigdzie w ogóle nie masz, nie?
To? To są cheaty?
O, tak, żadne
Nie, tak.
To nie są cheaty.
cheaty.
Już mnie zbanowałeś? Dobra, nara. Masz dramę.
Dobrze, czekam.
Idę do S K K F-a.
Nie ma problemu.
Remoek. Jeden złoty.
Dobra. Powiem mu, co zrobiłeś.
Dobra, kończę tel za trzy K rozjebany smutna buźka iPhone
Dobra.
A lubisz S K K F-a?
sześć.
A co to ma do tego?
No masz serwer kwadratowa masakra kropka p l, to w sumie. To w sumie wiesz. Wiesz, o co chodzi, nie? Ja chciałem dojść i myślałem, że ten. Że w sumie tutaj to jest ten serwer, ale jednak okłamale, okłamaliście mnie. No nieważne. To jestem ja, jak coś, pamiętajcie. O.
No.
To to ja wiem.
Jestem gangusem.
Nie no, gangster.
I was zastrzelę.
No.
Siema.